Jednak na miejscu zastaje tylko wspólnika Waldemara.
Gdzie Waldek?
Sobie pojechał sprawę załatwiać. Lidka, no tak mi przykro, że wam się nie układa, no.
Ja też mam swoje granice.
No, Waldek dał sobie popalić. Teraz się już nikogo nie słucha, nawet mnie. Tyle razy mu mówiłem, przypominałem, powtarzałem. I miałem rację. Jak tak dalej pójdzie, straci Lidię.
Mam dość. Janusz, czy ty myślisz, że Waldek się kiedyś opamięta? Czy sobie zawsze znajdzie jakiś powód do kolejnej kłótni?
No wszystko będzie dobrze, no. Wszystko będzie dobrze, mówię ci, naprawdę.
Zaraz, co się tutaj dzieje? No pięknie, mój najlepszy przyjaciel leci na moją żonę.
Przestań, Janusz mnie pocieszał.
Ja wziąłem, dotykał cię, podobał ci się? To wszystko twoja sprawka.
Oszalałeś do końca?
Dlatego mówię, że SMS-y to żart, tak?
Ty, no gościu, weź się goń, co ty w ogóle.
Janusz! Dzwoń po karetkę. Natychmiast po karetkę dzwoń!
Może moje montaże nie są najlepsze, ale co to w ogóle było? Jakiś kurde cios, nagle typ leży, jeszcze drugi cios. Kto to montuje? Kto wziął za to pieniądze?